Halo.
Świećcie mi tu, bo ja nic nie widzę. E, many, świeć mi
Slime tu
Ja nie mam
tu.
idzie.
latarki.
Świeć mi tu, kurwa! Tam jest slime, tam jest slime, idzie po ciebie slime, uciekaj, kurwa! <laughs>
Halo, halo, czy ktoś umarł?
sto trzydzieści pięć. O kurwa, po mnie, Wojtas!
To słyszące, niewidzące gówno.
<laughs> Ja tak kminię, o!
Ja pierdolę, a ja mówiłem, patrz teraz na mokrego, kurwa.
Mokry, co ciebie ujebało?
No widzisz te dwa skurwysyny na statku. Jakby teraz skoczył i zamknął drzwi, to by było lepiej.
A jakiś
One szarżują, wiesz?
No co ty nie powiesz?
mokry rzucony.
Ja się chociaż tu wyjeba...
O!
<laughs>
Pierdolę to, kurwa.
Latarkę niech podniesie, kurwa!
Mokry. Czekaj.
Latarka zostanie, spokojnie.
Mokry.
No ja... <laughs> Jak nie zostanie, to go zajebie.
Zostanie, przecież y, rzeczy zostają.
Wiesz, jak, jak, jak mnie to zajebało? Do ciebie coś, coś gadałem do siebie i nagle, kurwa, patrzę, ty, na monitorku coś czerwone. Myślę, ty, czego to jest za mną? Patrzę, rau, i mnie zajebało.
Jak coś, to są, to są te moby, które nie widzą, nie słyszą. Tu jest spadek jakiś
No debil.
Hello?
był, to chyba nie tu.
Nie, jaki tam spadek?
No, patrz.
Nie no, jest.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj. <laughs>
Co?
Woda tu jest!
Żyjesz? Żyjesz? Chłopie, żyjesz? Halo? Bulgotanie słyszę. <laughs> Ży... Żyjesz?
Wciąga mnie chyba coś.
Halo? Bulgotanie tylko słyszę. <laughs> Wojtas.
<laughs> Utopił się.
Czyli się utopił. Idziemy. Chuj mu w dupę.
Dobra, jedziemy?
Ta.
No co odbiorem?
Kądziu, nie uciekaj. Jak ty to kurwa znalazłeś?
Normalnie, zapamiętałem wszystkie mapy.
Co to zasyczało? O kurwa. Nogi, nogi nie nogują.
Uwaga, to te... My się na dół spierdoliliśmy.
No.
O kurwa.
Nie no, Kądziu, zajebiście zapamiętałeś wszystkie mapy. Propsik.
Ale tu jest wejście, jeszcze firebox.
Wylazłem z dołu, over.
Chłopaki. Halo.
Mokry?
No.
Gdzie jesteś?
Wylazłem z dołu, jestem przy, przy wejściu.
A którędy wylazłeś, tamtędy?
Koło, koło drzewa, no.
Kurwa, fajnie, ale ja drzewa nie widzę. W sumie już tak marnąłem kamerę, że się zgubiłem.
Zapytaj Kondzia, on ogarnia, kurwa, tą mapę. <laughs> O! Kurwa, tam jakaś ćma jest! Konrad, uważaj.
Kondziu, żyjesz?
Mhm, czyli Kondziu się wyjebał.
Kondziu?
Wchodzimy?
Konrad, tu jest ćma. Który debil te drzwi otworzył? Nie otwierać drzwi!
Nie wiem, nie widzę.
Ćma tam była. Nie wiem. Nie ma. Kurwa! Kurwa, stoi! Chłopaki, żyjecie? Halo? Żyje ktoś jeszcze? Coś czuję, że chyba nie żyjecie. O! O ja pierdolę. O chłopie. Urwało mi łeb. Ja pierdolę, czego wy się wyjebaliście?
<laughs>
Ja się tak przestraszyłem.
Mokry, jakby co...
Nie, ćma odpierdoliła.
Ta twoja ćma otworzyła drzwi.
Odwróciłem się i widziałem go.
Łeb mi urwał. Ja nie wiedziałem, jak się stąd wraca.
Mokry.
Pierdolić tą mgłę. Co?
Powiem tak, my, my zrobiliśmy jedną rzecz.
Nie przeżyliśmy.
Kurwa.
Ja tam, kurwa, Kondziu, pierdolę. Ostatnio też miałeś znaleźć drogę, jedyne co znałeś to dół.
Ale to jest...
Kurwa, mgła była.
Mokry, to bydle wzięło i zarzuciło mnie sobie na...
Ej, ej, ale jak coś, ma...
Tu...
Tu po kolei, panowie, po kolei nasz...
Po kolei.
Na kucaku.
<laughs>
Ty kurwo.
Ty, tam są drzwi ewakuacyjne. Wyjdźcie dołem, my górą. Chodź, Paweł. <laughs>
Chodź, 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 podejdź.
No wy skurwy syny jebane siedzą. Wy kurwy. My giniemy, kurwa, tackę. Otwórz to, śmiciu.
Mam jeszcze coś innego, czekaj.
Pierniczki! Mogę zrobić.
E,
Chcecie pierniczki? Ej, ile mamy profitu? Ej, panowie, ile mamy profitu z tego?
Ty, a jak nie uzbieramy, to co się stanie?
e, wypierdoliłem z kosmos.
Ruscy nas zaatakują.
<laughs> Wypierdoli nas kot.
A few moments later.
Ej, co jest? Kurwa!
Ruskie atakują.
Atakują nas Niemcy! <laughs> O kurwa! <laughs> Próżniej chuj. O kurwa, ty po mnie! Ginę, ginę, ginę! Jak mam się od nich uwolnić?
Dobrze to wyglądało.
Skurwysyn. O kurwa, wieżyczka! Boże, jak się przestraszyłem. No na chuj uciekasz. E, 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 atakuje! Coś zrobił? Weź to. Paweł, już ciemno jest. I tu psy. O kurwa, ale echo.
Chuj w to.
Idioto, nie hałasuj, to są te psy!
Tak?
Co?
Taka ciekawostka. E, mogę wyłączyć wieżyczkę tutaj.
Nie, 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 nie.
E! E! Kurwa! Aaaa! Czego na mnie? Larwa mnie goni!
Ja to jest... Ja wiem gdzie to... Uuu. Ogólnie, teraz wam coś powiem. To się znajduje nad drzwiami, czaicie?
Ale co?
<laughs> Te larwy. O kurwa. Zdechło.
Zabiłem to.
Jak?
Przepraszam. Skoczył na mnie i wyszedłem.
<laughs>
Odnieść tamto? Tak, takie pytanie. Dwa razy.
I bumboksika już nie będzie. <laughs> Nie, nie zamawiaj bumboksika. Nie mamy pieniędzy. Wyjebałeś się! Kurwa, nie kup... Kupię boomboxa, jak chuj.
Ta, wyjebmy cały hajs. <laughs>
Ej, bo jedna rzecz mnie kusi.
Jaka?
Fajna.
Jaka?
Fajna.
No chuj, to kup, troluj gierkę i wyjebane. Jaka, powiesz, kurwa?
Jetpack.
Nie kupuj jetpacka.
Kurwa, jest siedemdziesiąt procent na przecenie.
Kupuj jetpack, kupuj jetpack!
Ile on kosztuje?
dwieście dziesięć.
Ile? Jak kurwa? Ja pierdolę, a Zabgana chociaż kupiłeś?
Nie.
No to już chuj, kurwa, to trolling potężny.
Że, że broń?
Pijama Shuit kupiłeś za dziewięćset, kurwa.
Nie.
No jak nie?
Tak, tak! Kup to!
Nie. Nie mieliśmy nawet dziewięćset.
A nie, ono to, to jest do kupienia, co ja pierdolę.
I się przechylasz do przodu, do tyłu.
Co robić?
E, W S A S D e, się przechylasz, a trzymasz lewy, lecisz.
O kurwa! O kurwa. Nara. O chłopie. E, e kurwa!
Mokry?
Czekaj. No.
Kurwa, jak mówię odbiór, to odbieraj.
Nie, pierdolę.
Mokry.
Co?
O, mokry. <laughs> Zostaw ten jetpack lepiej.
Jebaj ten jetpack, chłop. Pierdolę.
Czekaj.
Jestem ranny.
Tu nie ma. Um, chodź tu, mokry, chodź. Widzisz to?
Dobra, kurwa, spierdalam stąd!
Chodź, chodź tutaj, bo tu...
Y, chłopaki, idę na statek, trzymajcie się, nara.
Mobilki, mobilki, widzę pająka. To ty mokry? Może on robi taniec.
Ale go tutaj nie ma.
Jest. Nie widzisz? No tu.
Słyszycie? W ogóle nic.
Kądziu.
Ludzka w ogóle nie słychać.
Słyszysz mnie, Czati, czy nie?
Kurwa, kądziu, twojego łba nie słychać, kurwa, słychać ludzka.
No jego kurwa nic, ja nic nie słyszę.
To go odmutuj.
Dobra.
Czy ty chcesz ul zajebać? Panowie, Wojtek kradnie ul.
I to jak bieg.
Zamykaj, zamykaj, zamykaj! Odpalaj tu!